Trzy bączki pierdolnąć pod salon to trzeba, żeby się ludzie zobaczyli.
Tak zwane oranie parkietu.
Tak, tak. No i wtedy, wiecie, wychodzisz na bogato, od razu jak taki murzyn, jak w tych murzyn, murzyńskich teledyskach i podchodzisz do takiej, nie? Idziesz od razu tak, ostro, ostro. I tak patrzysz, ale widzicie te nóżki u Marysi? Jest nóżka ładna, taka widać. O Jezus, ja nie mogę patrzeć, bo mi się drugie kolano tak robi dziwnie.
Sztywne.
Sztywne, no. Ale co by nie było, to pod, podchodzicie ostro i tak mówisz takie maleńki. Cześć mała, ale masz fajne nóżki. Wiesz, jak, jak na takie nóżki mówią? Uwaga i teraz petarda. Jakie szyny taka stacja. I ona lekko już na nogach tak panuje, nie? Ale jeszcze jej dochodzisz do niej i tak ostro. Tylko żeby na końcowej stacji okazała się łysa polana, a nie włoszczowa czasami.
Wielkie brawa dla Marysi.
I leży, leży, leży.
No i jest rozbita, słuchajcie. No taka szkoła podrywu tutaj od nas z Macewa, z gminy Gołuchów. Pręcik też ode mnie kilka rad dostał, potem to na filmach gdzieś wykorzystał. Pręciu, ale zobacz, tam jest taka, nie będę palcem wskazywał, taka jest rude włosy ma, nie?
No, dostrzegłem.
To do takiej rudej jak podejdziesz, do tej jest tak petarda, podchodzisz do niej tak na dwa metry, jak ma rude włosy i mówisz do niej tak.
No.
Im bardziej rdzawy dach, tym wilgniejsza piwnica.
O, no dobra to widzisz.
Szanowni
I give it to you, the go mama say. I give it to you, the go mama say. I give it, I give it to you, the go mama say. I give it to you, the go mama say. I give it, I give it to you, the go mama say. I give it to you, the go mama say. I give it, I give it to you, the go mama say. I give it to you, the go mama say. I give it to you, said the go mama, the go mama say. I give it to you, the go mama say. I give it to you, the go mama, the go mama say. I give it to you, the go mama say. I give it to you, said the go mama, the go mama say. I give it to you, the go mama say. I give it to you, the go mama, the go mama say. I give it to you, the go mama say. Oh.
Pięć tysięcy.
Słuchaj, ja ci mogę dać tero, mogę ci dać dwadzieścia złotych, a później się dogadamy, nie? I pakujemy to i bierzemy, nie?